Witam w kolejnym nagraniu serii Unboxing. Dzisiaj zajmiemy się kolejnym dodatkiem do gry World of Warcraft, którym jest Mists of Pandaria i także przychodzi w wersji kolekcjonerskiej. Także co tu dużo gadać, i tak wszyscy wiecie, co jest następne w kolejności. W porównaniu do World of Warcraft Cataclysm w wersji kolekcjonerskiej, Mists of Pandaria nie różni się dużo pudełkiem, oprócz tego, że zmieniona jest kolorystyka oraz logo. Na przodzie jak zwykle nie dzieje się za dużo, a na tyle mamy cały opis, czego znajduje się w pudełku. I teraz przechodzimy do samego unboxingu gry, który zajmie momencik. Jak, tak samo jak było to z dodatkiem Cataclysm, bardzo oczekiwałem tego unboxingu i chciałem się szybko do niego zabrać, lecz chciałem go zostawić do momentu, aż porządnie otworzę kanał YouTube. I jak można było się spodziewać, pierwszą rzeczą, jaką widzimy w pudełku, jest artbook, który, tak jak poprzednia, poprzednia e, wersja dodatku, zawiera... U, ta zawiera więcej. Ta, to jest dwustuośmiostronnicowa wersja artbooka dla dodatku Mists of Pandaria. Jak widać, na, na przodzie mamy nową klasę, która jest dodana, czyli Monk, razem z nową rasą, która jest Pandarian. Ten artbook zawiera wszystko, ca cały art z gry, tak naprawdę. Drugą rzeczą jest podkładka do myszki, jak widać, z Pandarianem, tak samo jak artbook. Następną rzeczą, którą mamy, jest to kolejny soundtrack w wersji kolekcjonerskiej. Zawiera on dwadzieścia różnych utworów wykonanych przez orkiestrę. Jak widać, potem mamy behind the scenes, czyli za kulisami, jak World of Warcraft został stworzony. Mamy interview z, produk- z ludźmi, którzy byli przy produkcji gry. Mamy e, komentarze od samego dyrektora. Mamy bonusowe rzeczy typu Bonus chesty. I na końcu mamy samą grę World of Warcraft Mists of Pandaria w wersji kolekcjonerskiej. Jak odpakuję tą grę, jeżeli mi się uda w ogóle, dajcie mi momencik. U. Staram się. O Boże. Jak zwykle Blizzard zapakował swoją grę po prostu taki impossible do odpakowania. Dajcie mi momencik. Co to za nożyczki, które nic nie dają. O, udało się. Dało coś. Tak więc wracając do unboxingu, to jest e, edycja limitowana tej gry. Edycja kolekcjonerska, przepraszam. W środku, jak znam życie, znajdziemy po raz kolejny poradnik do gry, jak ją zainstalować oraz produkty, inne produkty, które są, które są sprzedawane poprzez Blizzard oraz guest passy, lecz tym razem tylko do samej gry World of Warcraft. Te guest passy pozwalają temu, co użyje kod, na dziesięciodniowy darmowy trial do maksymalnie levelu dwudziestego. E, oprócz tego, oprócz tych wszystkich rzeczy materialnych, które dostaje się w samej grze, w samym pudełku, przepraszam, dochodzą rzeczy niematerialne, które można dostać w grze, typu mount i pet do World of Warcraft, dwa portrety do gry StarCraft dwa i banner z akcentem do Diablo trzy. Portrety do StarCraft dwa składają się z orka oraz elfa. Banner do Diablo trzy ma na sobie akcenty z Mists of Pandaria, a mounty, a mount i pet jest jedną tak naprawdę kreaturą, która wygląda tak naprawdę jak pies. La-, <laughs> ze skrzydłami, jak zobaczycie tutaj.
No nic, wiem, że ten unboxing nie udał się za bardzo, ale jeżeli wam się spodobało, komentujcie, lajkujcie i subskrybujcie. Dziękuję, pozdrawiam, MorduRage.